Witam na kanale ckultura, gdzie moim gościem wspaniałym jest pan doktor Muszyński.
Dzień dobry Państwu.
I przyczynkiem do naszej rozmowy będzie 101. rocznica podpisania traktatu wersalskiego, także jakże istotnego traktatu dla naszego kraju, odzyskanie niepodległości po tylu latach, można powiedzieć, zniewolenia tych zaborów. I będziemy rozmawiać na temat architekta Wielkiej Polski, czyli o Romanie Dmowskim i autorem albumu właśnie Architekt Wielkiej Polski Roman Dmowski jest pan doktor Muszyński. Książka, ten album wyszedł 2 lata temu, jest niezwykle okazały i moje pytanie jest takie...
Tylko jeszcze dodam, że ja jestem współautorem, bo autorów było dwoje, tak.
A tak, jeszcze żona.
Moja żona, która jest też doktorem historii i wykonała gigantyczną pracę przy kwerendzie archiwalnej.
Tak, żona.
Ona jest tą osobą, która wyjęła tutaj wiele cytatów, które były bardzo wzbogaciły ten album.
Ten album i właśnie ta pozycja jest na tyle istotna, że pokazuje to bardzo pozytywne oblicze w obecnych czasach, bardzo niszczone, czyli to pozytywne oblicze obozu narodowego, który doprowadził do odnowienia, do powstania znowuż, można by powiedzieć, z kajdan tej nowej Polski.
W jakimś sensie tak, chociaż nam nie chodziło o to, żeby pokazywać pozytywne oblicze, nam chodziło o to, żeby tak naprawdę pokazać, jak to było naprawdę.
Bo często spotykamy się z takimi argumentami, że twórcą polskiej niepodległości to był Józef Piłsudski.
No oczywiście tak, taki jest oficjalna wersja, tak się mówi. No, ja z tym zawsze polemizowałem, uznając, że no, to nie było tak do końca, jak głosi, czy głosiła oficjalna propaganda przez wiele, wiele lat.
Właśnie ta propaganda zaczęła być budowana głównie po 26 roku, co prawda już wcześniej ta narracja była w pewien sposób narzucana, ale mamy teraz do czynienia z tą trzecią Rzeczpospolitą i niestety Roman Dmowski jest moim zdaniem celowo odsuwany od tego, że to właśnie on był jednym z tych konstruktorów tej nowej drugiej Rzeczpospolitej. Może nie tyle, że konstruktorem politycznym, ale tego, że Polska odzyskała tą niepodległość, że Polska była w obozie alianckim, który walczył z Niemcami.
Tak jest. O tym się nie mówi, tego się nie rozumie, że w momencie, kiedy był Piłsudski, gdyby był sam Piłsudski, nie byłoby Dmowskiego, nie byłoby tej jego alternatywy, którą on stworzył, Polska byłaby krajem, który by się znalazł w obozie niemieckim, wyłącznie w obozie niemieckim i jej status w momencie, kiedy Niemcy przegrały wojnę, byłby o wiele gorszy. Znaczy, byłaby krajem pokroju Węgier, które po prostu zostały pocięte i ograniczone do 1/3 swojego pierwotnego wymiaru.
Co do samych koncepcji, to mamy do czynienia z tymi głównymi dwoma. Była koncepcja Dmowskiego i była koncepcja Piłsudskiego co do kwestii odzyskania niepodległości, co do kwestii tego, jakie będą miały granice Polska, jaki będzie ich stosunek do tych sąsiadów. Czym one się różniły? Czy mógłbyś to w jakiś sposób nakreślić?
No to jest oczywiście temat na wielką debatę, natomiast bardzo króciutko Roman Dmowski uważał, że polityka polska, polityka niepodległości powinna opierać się o sojusz z państwami Antanty, jakimi by one nie były. Natomiast Piłsudski, jego koncepcja było oparcie się o mocarstwa centralne, czyli Austro-Węgry i Rzeszę Niemiecką. Taki był generalny podział. I w ramach tego podziału oczywiście obaj ci politycy prowadzili działania. No, Józef Piłsudski, jak wiadomo, stworzył legiony, które walczyły przez 3 lata u boku armii austro-węgierskiej i armii niemieckiej. Walczyły dzielnie oczywiście, bo to byli Polacy, to byli polscy patrioci, ale jakby korzyści politycznych z tego dla sprawy polskiej było naprawdę niewiele, bo powiedzmy kręgi nieprzyjazne Polsce na zachodzie, w krajach Antanty, były no, bardzo ucieszone tym faktem, mając w rękach argument, że Polacy nie walczą po stronie no, wolnego świata, tylko wspierają agresywną politykę niemiecką, więc trzeba Polskę ukarać. Trzeba Polskę ukarać, czyli Polska być może by powstała, tylko byłaby jakimś kadłubowym kraikiem gdzieś na obrzeżach Niemiec, tak jak się to stało z Węgrami w 1920 roku po traktacie w Trianon. Natomiast polityka Romana Dmowskiego polegała na tym, żeby wspierać państwa Antanty, doprowadzić do tego, żeby państwa te uznały to, że Polska ma prawo do istnienia i wspierać to, żeby, znaczy doprowadzić do tego, żeby te kraje uznały, żeby ta Polska odrodzona była krajem silnym, krajem, który będzie mógł sam o sobie stanowić.
I tu mamy do czynienia z tym, że Roman Dmowski już wcześniej, a zresztą bym się cofnął, bo Roman Dmowski jest często oskarżany, że to jest rusofil, że to jest ten, który za wszelką cenę jest zwolennikiem Rosji, że zamyka się tak naprawdę na Rosję. A tu mamy do czynienia z pewną celową, pragmatyczną polityką i wyrazem tego było to, że zaraz jak wybucha wojna, to powstaje Legion Pułaskiego. Później są starania, żeby też stworzyć kolejne siły zbrojne na wschodzie. Zresztą pan doktor jest autorem książki na temat właśnie legionów, które służyły po stronie rosyjskiej.
Walczyły po stronie.
Tak, walczyły po stronie rosyjskiej. I jednocześnie nie tyle chodzi o samą Rosję, co na Zachodzie też są starania ku temu, żeby powstały też siły zbrojne stworzone właśnie z Polaków we Francji.
Tak jest.
I wynikiem tego jest właśnie armia Hallera.
Tak jest.
I to jest właśnie ten kluczowy moment, myślę.
Kluczowym momentem było, znaczy na pewno kluczowych momentów było wiele, tak.
Jeden z wielu.
Na pewno powstanie Błękitnej Armii, tak naprawdę była to armia Dmowskiego, bo to Dmowski doprowadził do jej powstania. Dmowski doprowadził do tego, że 24 tysiące ochotników z USA i Ameryki, Kanady i innych państw spłynęło do Francji, żeby tam do tej armii wstąpić. I tak naprawdę generał Haller, który później stał się twarzą tej armii i jej dowódcą, przejął ją w momencie, kiedy ona już istniała, w momencie, kiedy już jeden z pułków nawet walczył na froncie zachodnim i tam poniósł duże straty. Dmowski nie przyjął, znaczy Dmowskiemu proponowano objęcie dowództwa tej armii. Francuzi mieli taką koncepcję, żeby dać mu tytularnie stopień generała, żeby był właśnie kimś takim, który powiedzmy no, firmuje swoją osobą te oddziały, ale Dmowski powiedział, że nie, że on nie jest czymś takim zainteresowany, bo on nie jest wojskowym, on jest biologiem. Więc on nie ma ochoty tutaj udawać kogoś, kim nie jest. Nie będzie nosił munduru tylko po to, żeby ładnie wyglądać do fotografii. I ciekawe jest to, że z kolei w przypadku Piłsudskiego, który także nie był żadnym wojskowym, oczywiście, nawet nie miał żadnego wyższego wykształcenia poza maturą.
On takich obiekcji nie miał i chętnie przyjął od Austriaków tytuł brygadiera. Udawał, że dowodził swoją pierwszą brygadą. Tak naprawdę, no, gdyby nie to, że miał wokół siebie grono oficerów, no to jego dowodzenie mogłoby się bardzo przykro skończyć dla tych chłopaków, jego żołnierzy. Także no, to takie były dwie osobowości. Tak? Dmowski nigdy nie udawał kogoś, kim nie jest. Z kolei Piłsudski lubił mundur, lubił odznaczenia. On był człowiekiem uczciwym oczywiście. To był człowiek, który miał swoje idee fix. To nie była gra z jego strony, no ale jego słabością było to, że miał taką miętę do munduru. On ten mundur uważał, że to jest coś, co stanowi jego ja. Oczywiście nie był żadnym wojskowym i tak naprawdę no, to była trochę taka mistyfikacja z jego strony.
I teraz zbliżamy się właśnie do traktatu w Wersalu, gdzie Polska staje po stronie właśnie aliantów. I rozpoczyna się gra polityczna wokół tego, co zrobić, żeby te polskie wpływy, polskie te, można powiedzieć, że żądania były zrealizowane, bo to nie było proste, bo też samym obóz tej Antanty był dość podzielony względem Polski.
Na pewno tak. Znaczy pierwszym faktem, który był najbardziej istotny, było to, że w 1917 roku i 18 Antanta uznała Komitet Narodowy Polski Dmowskiego w Paryżu za rząd polski de facto. Więc niezależnie od tego, co było w Warszawie i kto był w Warszawie, czy to był Piłsudski, czy ktoś inny, a Antanta uznawała Dmowskiego jako przedstawiciela Polski i żadnego innego nie uznawała.
Tak.
To był bardzo istotny fakt, bo dawało to wolną rękę Dmowskiemu do tej misternej gry, którą rozpoczął wtedy, żeby przekonać aliantów do tego, że po pierwsze Polska ma prawo do dostępu do morza, ma prawo do tego, żeby to nie było tylko królestwo kongresowe, co na początku Antanta uznawała, ale żeby to były też obszary, które były zajęte przez Niemcy w ramach pierwszego, drugiego i trzeciego rozbioru. Miała prawo do tego, żeby odzyskać Galicję, a także, co jest niezwykle istotne, o czym się bardzo mało mówi, żeby odzyskać maksymalnie ile się da z obszarów Polski na wschodzie.
Mhm.
Ta granica Dmowskiego, którą on w 1918 roku pokazał, ja tutaj mogę do kamery pokazać, to jest ta mapa. To jest Polska, która obejmuje zarówno na zachodzie obszary zajęte przez Rzeszę Niemiecką, ale na wschodzie sięga daleko, daleko dalej niż granica drugiej RP po wojnie z bolszewikami. Także tutaj w granicach Polski był na przykład Mińsk Litewski, była cała szereg miast, które niestety po 1921 roku już do Polski nie należały.
Łącznie z tym kamieniem.
Kamieniec Podolski oczywiście tak, tak.
Tak. I tutaj w czasie samego, tak, podczas samych tych obrad mieliśmy do czynienia z tym, że Dmowski przemawiał w paru językach. Dlaczego?
No,
No tutaj taka teoria spiskowa jest jedna, ale to najpierw...
a to teorii spiskowej nie znam, natomiast wiem, czemu tak było. Otóż Dmowski miał bardzo dużą przemowę, którą nie wiedział, ile będzie trwała, bo nie był do niej przygotowany, nie miał kartek. On usłyszał, że tego i tego dnia musi się stawić i wygłosić, jakie Polska zgłasza postulaty terytorialne. Na całe przygotowanie mowy miał parę godzin, więc on sobie usystematyzował w głowie, co ma powiedzieć i jak to wyartykułować, jakich argumentów użyć. Natomiast było tego tyle, że on się obawiał, że jeżeli będą tłumacze, to czas utracony przez tłumacza, który będzie to tłumaczył i jeszcze może się w to wkraść jakieś przekłamanie, nieścisłość, spowoduje, że jego argumenty zostaną zbite.
Mhm.
Więc uznał, że najlepiej będzie, kiedy powie to po prostu sam. No i sam w tych czterech językach przez parę godzin prowadził wywód, nieprzygotowany do tego wcześniej, ale ten wywód okazał się jego gigantycznym sukcesem. No i dzięki temu tak naprawdę te argumenty zostały przyjęte wtedy, bo do tej pory wszystkie elaboraty, które Dmowski pisał, Dmowski i jego otoczenie, bo to był wielki sztab ludzi, który pracował na ten jego sukces, one były wysyłane do, nie wiem, do Ministerstwa Spraw Zagranicznych Francji, Foreign Office w Anglii czy w USA. Ale one tam były wysyłane i nie wiadomo było, co się z nimi dzieje, czy w ogóle ktoś je widział, czy ktoś się nad tym pochylił, czy w ogóle okazało się, że oczywiście nie.
No tak.
Oczywiście One były tam gdzieś, tonęły w jakichś stosach akt i żaden polityk, który faktycznie miał możliwość decydowania, on tak naprawdę tych koncepcji Dmowskiego i postulatów Polski nie znał. Więc to był przełomowy moment dla Polski, dla Dmowskiego w jego walce do tego, żeby doprowadzić, żeby właśnie na zachodzie, bo chodziło głównie o Zachód. Chodziło o te ziemie, które były pod panowaniem niemieckim, żeby je w jakiś sposób przekonać Anglię w mniejszym
Stopniu
stopniu Amerykę do tego, żeby Polska miała prawo odzyskać Gdańsk, odzyskać Poznań, odzyskać szereg innych miast, a szczególnie odzyskać Górny Śląsk z jego przemysłem, który był dla Dmowskiego kluczowy.
No i można powiedzieć, że w większości udało się ta cała koncepcja. To też co prawda wynik wojny 1920, a raczej to, co się działo w trakcie. Mówimy o tych plebiscytach, które były na Warmii i Mazurach i niestety te plebiscyty zostały przegrane, ale ostatecznie
One zostały wrzucone później przez Anglików jako taki psztyczek w nos dla Dmowskiego, żeby sobie nie myślał. Tak samo było z Gdańskiem. Gdańsk tak naprawdę został zaklepany dla Polski i w ostatniej chwili Lloyd George wystąpił, że ten Gdańsk to może jednak nie, bo coś tam. Już nie pamiętam, jaka była tam jego, jakie były jego argumenty w tym momencie, ale ponieważ wielkie, wielkie mocarstwa, dogadując się na temat Polski, miały oczywiście w tle 30 zbliżonych tematów, więc tam cały czas były targi o to. My wam damy to, wy nam oddacie to, tak? Tak jak w partii szachów. Wymiana pionów, wymiana figur. Zobaczymy, kto będzie lepszy i kto więcej ugra. W to oczywiście wchodziły kwestie prestiżowe, bo Anglia nie chciała ulec Francji, Francja chciała pokazać, że jest silna, Ameryka się w ogóle dystansowała. No, to był cały balet polityczny wokół tego i w tym balecie Dmowski musiał twardo artykułować polskie argumenty, bronić się szczególnie przed dyplomatami brytyjskimi. No i na ile mu się to udało, to mu się udało. Na ile mu się nie udało, no to wiemy. No Gdańska nie udało się odzyskać, nie udało się odzyskać Warmii i częściowo Mazur. No na Śląsku były później powstania, no i był plebiscyt, ale jak jeżeli popatrzymy na efekt taki czysto traktatowy, jaki był, to co Polska odzyskała w traktacie wersalskim, to nigdy w historii naszego kraju tyle ziemi nie udało się oderwać od Niemiec i przywrócić macierzy, co właśnie w 1919 roku w traktacie wersalskim.
I tym wspaniałym, pozytywnym akcentem, tak?
Jeżeli jeszcze mogę coś powiedzieć, bo ten album to nie jest tylko album o Dmowskim jako polityku, to jest także album o Dmowskim jako człowieku.
Tak?
Mało kto wie, że dzięki Dmowskiemu mamy jedną ciekawą rzecz. Otóż w Polsce wszyscy lubimy pieczarki. Tym, który był pierwszym, który zaczął promować pieczarki jako potrawę, był właśnie Roman Dmowski. On otrzymał od swoich kolegów z Francji sadzonki jako biolog, który nie praktykował, ale biolog, który się znał. Stworzył pierwszą w Polsce plantację pieczarek, tam je hodował. I kiedy miał wizyty jakichś znanych osób, każda z takich osób otrzymywała koszyczek z grzybami, a także karteczkę, w jaki sposób je przyrządzić. Tak? No i ileś tam osób takie podarki otrzymało. W efekcie pieczarka się przyjęła i w latach 30. już była czymś znanym. Już to nie był jakiś taki cymes z Francji, nie wiadomo co, tylko no, bardzo ciekawa potrawa, bardzo smaczna.
Tak.
Dzisiaj przecież bez pieczarek praktycznie nie ma polskiej kuchni.
No tak, tak. Pieczarki są dość popularne. Także kończymy nasze nagranie. Polecamy właśnie album doktora Muszyńskiego i pani doktor Muszyńskiej.
Mysiakowskiej, Muszyńskiej.
Misiakowskiej, Muszyńskiej, dokładnie. I co? I zapraszamy na kolejne nagrania, gdzie będziemy poruszać właśnie takie kwestie historyczno-polityczne, można powiedzieć, i pan doktor Muszyński myślę, że będzie u nas częściej gościł.
Bardzo chętnie, bardzo dziękuję.
Bardzo chętnie. Także polecamy kanał ckultura, zachęcamy do subskrybowania, lajkowania, klikania dzwoneczków również, jak to mówi pan Stanisław Michalkiewicz, bez dzwoneczka to się nie obędzie, prawda? <laughs> Także dziękuję.